Witaj, witaj. Dzisiaj prowadzimy wywiad. Prowadzimy wywiad z paną Puszatką i z panem Niedźwiedziem. W sumie to nie wygląda trochę na niedźwiedzia, ale nie będzie. Dobra. To ściągamy szaliki, żeby się ludzie nie spocili. A więc dzisiaj będziemy rozmawiać o twojej liczbie LPS. Mam nadzieję, że podobają Ci się LPS. Aż tak, podobają mi się, tak bardzo. A jaka liczba LPS zbierasz? I masz? Mam 455, sorry, 499 LPS. Wow, to dużo. My mamy malutko. No dobrze. Jaką swoich przyjaciół byś chciała pozdrowić? Oczywiście chciałabym pozdrowić Wiktorię, Olcię, moją Najkę, moje dwie Najki i Kamilę Bąk i Olę Piruk i Tetę i typy. Aha, dobrze. Mam nadzieję, że będzie podobał Wam się mój wywiad. Jak tak, odpowiedz na pytania. Uhu. Uhu. Uhu.